Panowie i panie, w tym filmie wytłumaczę Wam, czym są i jak działają rynki futures na Binance. Zapraszam! Kontrakty terminowe. Na stronie głównej w górnej sekcji klikamy konto Futures. Binance oferuje dwa rodzaje rynków futures. Są one bardzo podobne, z tą różnicą, że U S D M Futures jest zabezpieczane i rozliczane stablecoinami U S D T i U S D C, a coin M Futures kryptowalutami. Stablecoiny są bezpieczniejsze, gdyż trzymają stałą wartość równą dolarowi amerykańskiemu i dlatego wybieramy U S D M Futures. Jeżeli nie masz pieniędzy na koncie, dokonaj wpłaty. Zapraszam do obejrzenia naszego tutorialu, jak wpłacić i kupować na Binance. U S D M Futures. By wystawić nasz pierwszy trade, najpierw musimy przenieść środki na konto Futures. W prawym dolnym rogu w zakładce Aktywa wybieramy transfer. Pojawia się okno transferu. Z naszego konta Fiat i Spot przenosimy U S D T na konto U S D M Futures. Wpisujemy kwotę i klikamy potwierdź. Środki zostały przesłane. Z lewej strony, o tutaj, mamy możliwość zmiany pary walutowej, a z prawej ustalamy szczegóły naszego zagrania. Nim przejdę do pierwszego trade'u, warto wyjaśnić kilka znaczących szczegółów w handlu futures. Na rynku futures są dwie możliwości zagrań. Opcja long, w której obstawiamy, że cena danego aktywa wzrośnie. Im wyższy wzrost, tym większy profit. W opcji short gramy, że cena danego aktywa spadnie. Im mocniejszy spadek, tym większy zysk. Wszystkie zagrania futures w przeciwieństwie do spot odbywają się na dźwigni. Z prawej strony możemy ją edytować. Mamy do wyboru dźwignię od razy jeden do razy sto dwadzieścia pięć. Dźwignia to rodzaj pożyczki, którą udziela nam giełda. Pozwala nam ona osiągnąć większą ekspozycję na rynek przy mniejszej kwocie kapitału. I tak na przykład, jeżeli inwestujemy sto dolarów z dźwignią razy dziesięć, otwieramy pozycję na tysiąc dolarów. dziesięć razy sto dolarów równa się tysiąc. Ruch ceny o jeden procent teraz oznacza zmianę o dziesięć procent. Przy stu dolarach jeden procent do góry sprawia, że w portfelu mamy sto dziesięć dolarów. Spadek o dziesięć procent sprawia, że tracimy sto procent kapitału. dziesięć procent razy dziesięć to sto procent. Przy dźwigni razy dziesięć twoje zyski i straty są dziesięciokrotnie większe. Jeżeli twoje środki na koncie nie będą wystarczające, to twoja pozycja zostanie zlikwidowana. Ale o tym zaraz. Margin, który widzisz na powyższym przykładzie, to właśnie kwota naszej inwestycji, którą wpisujesz w ilość. Margin to minimalne zabezpieczenie, jakie musisz posiadać, aby utrzymać otwarte pozycje na rynku terminowym.
Jest to swoisty depozyt, który ma na celu zapewnienie, że inwestorzy będą w stanie pokryć ewentualne straty związane z ich pozycjami. Margin to wartość, którą stawiasz na to, czy dana kryptowaluta wzrośnie lub spadnie. Ilość Twoich środków na koncie jest płynna w zależności od tego, ile masz otwartych trade'ów oraz tego, ile z nich przynosi zyski, a ile stratę. Wybór strategii zarządzania marginem jest kluczem do zrozumienia, czym są likwidacje. Mamy do wyboru dwie opcje: cross oraz izolowany. W cross margin cały dostępny kapitał na koncie jest wykorzystywany do zabezpieczenia wszystkich otwartych pozycji. Oznacza to, że jeśli jedna z pozycji generuje stratę, cały Twój kapitał może być użyty do zabezpieczenia tej pozycji. Natomiast w izolowanym każda pozycja handlowa jest obsługiwana oddzielnie, co oznacza, że na każdą z nich wymagane jest osobne zabezpieczenie kapitałowe. Na przykład, jeśli jedna pozycja spadnie i osiągnie poziom likwidacji, to stracimy tylko tą jedną pozycję. Pozostałe pozycje zostaną otwarte. Przykład. Załóżmy, że masz otwarte dwie pozycje handlowe. Jedną długą na wzrosty na Bitcoinie i drugą krótką na spadki na Ethereum. Pozycja na Bitcoinie generuje zysk, podczas gdy Ethereum jest stratne. W przypadku izolowanego wymagany jest osobny depozyt jako zabezpieczenie dla każdej z tych pozycji. Jeśli pozycja na Ethereum generuje większą stratę niż masz na koncie, platforma może wymagać dodatkowego depozytu lub automatycznie zamknąć tą pozycję. Natomiast w przypadku cross margin cały dostępny kapitał na koncie może być używany do zabezpieczenia obu pozycji. Jeśli pozycja na Ethereum generuje stratę, to zyski z pozycji na Bitcoinie mogą być użyte do pokrycia tej straty, bez konieczności dodatkowego depozytu. I teraz pytanie, co wybrać? Cross margin czy izolowany? Cross wymaga mniejszego kapitału. Całe dostępne środki na naszym koncie są używane do zabezpieczenia wszystkich otwartych pozycji. Mamy mniejsze ryzyko przedwczesnego zamknięcia zlecenia. Jednocześnie ryzykujemy, że jedna pozycja pociągnie na dół całe nasze portfolio. W izolowanym każda pozycja ma osobne zabezpieczenie kapitałowe. Oznacza to, że ryzyko związane z jedną pozycją jest izolowane od innych. To daje nam kontrolę i bezpieczeństwo. Duża strata na jednej pozycji nie zostanie przeniesiona na resztę. Tryby margin aktywów. Jak wspomniałem na początku, na coin m Futures możemy handlować dwoma rodzajami stablecoinów: U S D T oraz U S D C. Możemy używać jednego stabla albo obu naraz. Wybór trybu aktywów daje możliwość decydowania o tym, w jaki sposób będzie kalkulowana kwota margin oraz likwidacje. Tryb aktywów ustawiamy z prawej strony, o tutaj.
Jak widzisz, mamy dwie opcje. Tryb pojedynczy aktywów pozwala nam na trzymanie pozycji tylko w jednym rodzaju stablecoina. P N L, Profit and Loss, czyli zyski i straty, będą kalkulowane ze wszystkich pozycji w jednym określonym stablecoinie. W trybie wielu aktywów możesz posiadać kontrakty na dwóch stablecoinach, a P N L będzie obliczany na podstawie zysków i strat wszystkich pozycji we wszystkich stablecoinach. Reduce Only. Podczas wystawienia zlecenia Binance daje możliwość ustawiania trybu Reduce Only. To jest tryb pozwalający nam jedynie na zmniejszenie albo zamknięcie pozycji. Możemy ustawić Reduce Only, aby nie ryzykować dodatkowego kapitału po otwarciu pozycji. Emocje w końcu często dyktują nam zachowania wbrew logice. T I F. T I F to skrót od Time in Force, czas obowiązywania. Jest to parametr, który określa, przez jaki czas zlecenie pozostaje aktywne na rynku, zanim zostanie automatycznie anulowane. W przypadku handlu futures na Binance popularne typy T I F obejmują jeden. Good till cancelled, G T C. Zlecenie pozostaje aktywne na rynku, dopóki nie zostanie anulowane ręcznie przez handlowca. dwa. Immediate or cancel, I O C. Zlecenie musi być wykonane natychmiast po wprowadzeniu na rynek. Niezrealizowane części zlecenia są automatycznie anulowane. trzy. Fill or kill, F O K. Zlecenie musi zostać natychmiast zrealizowane w całości lub anulowane. Nie ma możliwości częściowej realizacji zlecenia. cztery. Good till time, G T T. Zlecenie pozostaje aktywne na rynku do określonego czasu, po którym zostaje automatycznie anulowane. Tutaj mamy możliwość ustawienia daty i godziny. Wybór odpowiedniego typu T I F zależy od strategii handlowej oraz warunków rynkowych. W przypadku handlu futures na Binance korzystanie z właściwego typu T I F może pomóc w skutecznym zarządzaniu zleceniami i ryzykiem. Rodzaje zleceń. Opcja rynek. W opcji rynek kontrakt jest natychmiastowo wrzucany do zleceń po aktualnej cenie. Przykład. Będę grał pozycję long. Wybieramy cross margin, bo chcę, by ten kontrakt był zabezpieczony wszystkimi środkami na moim koncie. Decyduję się na dźwignię razy dwadzieścia. Tryb Single Asset. Z prawej strony w sekcji ilość wpisuję kwotę, jaką obstawiam wzrost. Można tutaj zmienić wyświetlanie wartości w B T C czy U S D T. Wpisuję T P, Take Profit, czyli kwotę, przy której giełda automatycznie zrealizuje zysk, oraz stop loss, który jest funkcją automatycznego zamykania pozycji na wypadek, gdyby obrany przeze mnie scenariusz się nie realizował. Przed wystawieniem pozycji warto zrobić sobie symulację w kalkulatorze. Sprawdzisz tam, ile możesz zarobić z danego trade'a i jaka jest kwota likwidacji. Wróćmy do zlecenia. Klikam Kup Long.
Moje zlecenie pojawia się w zakładce Pozycje. Pojawiły się też dwa zlecenia w zakładce Otwarte zlecenia, ponieważ ustawiłem Take Profit i Stop Loss, a to oznacza, że przy osiągnięciu danych kwot te dwa ordery zostaną zrealizowane. Klikając Wyświetl w sekcji Take Profit Stop Loss otrzymasz więcej informacji o tych pozycjach. T P oraz S L można zmienić w trakcie trwania kontraktu. W zakładce Pozycje w sekcji T P S L dla pozycji klikamy ikonę długopisu. Otwiera się aktualna lista naszych T P-ków i stop lossów. Pozycję zamykamy poprzez operację Limit Close i Market Close. Zamknięte pozycje znajdują się w zakładce Historia transakcji. Są tutaj wyszczególnione zrealizowane profity, straty oraz opłaty, które uiszczamy giełdzie. Opcja Limit. Wszelkie zasady działania opcji Limit są takie same jak przy Market. Z tą różnicą, że na początku ustalamy, przy jakiej kwocie wchodzę w kontrakt. Mamy tutaj możliwość ustawienia opcji T I F, o której mówiłem wcześniej. Tym razem wpiszę samą kwotę wejścia oraz to, ile stawiam. Od razu ustawimy Take Profit oraz Long, ponieważ Binance nie daje możliwości ustawienia Take Profit i Stop Loss z pozycji otwartego zlecenia Limit. Klikam Kup Long. Gdy wartość B T C spadnie do sześćdziesięciu jeden tysięcy, to wejdę w kontrakt. Jak widzisz, nasze zlecenie pojawiło się w zakładce Otwarte zlecenia, a nie pozycje. Pojawi się tam dopiero, gdy B T C osiągnie powyższą kwotę. Opcja Stop Limit. Ta funkcja daje nam możliwość ustalenia kwoty, która wyzwoli otworzenie naszego kontraktu, który po spełnieniu ustalonego przez nas warunku market lub limit wejdzie w pozycję. Wpisuję kwotę wyzwolenia orderu. Wybieram kwotę limit, po której wejdę w pozycję. I tak przy kwocie sześćdziesiąt trzy tysiące odpali się order, w którym wejdę w pozycję short, gdy Bitcoin osiągnie sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset. Ustawiam Take Profit i Stop Loss, a następnie wybieram Sprzedaj Short. Nasze zlecenie pojawia się w sekcji Otwarte zlecenia. T P i S L można modyfikować, klikając Wyświetl. Wystarczy kliknąć ikonę długopisu. Prowizje. Binance, jak każda giełda, pobiera prowizję za wykonanie transakcji. Poziom prowizji zależy od tego, jaki rodzaj zlecenia wystawiasz oraz jaki jest Twój poziom V I P użytkownika. Wystawiając zlecenia typu limit lub trigger, jesteś makerem i płacisz niższą prowizję. Jest to forma rekompensaty, ponieważ zwiększasz płynność na rynku poprzez dodawanie kolejnych zleceń, co z kolei przyciąga nowych traderów. Jeżeli skorzystałeś ze zlecenia typu market, to jesteś takerem. Taker kupuje aktywo po aktualnej cenie, czyli ściąga płynność z rynku poprzez korzystanie z wystawionych wcześniej zleceń. Z racji tego prowizja taker jest odrobinę wyższa. Jeśli chodzi o program V I P, to polecam sprawdzić zasady programu Binance V I P. Tak wygląda ranking opłat. Możesz to również sprawdzić na stronie Binance.
Coin M Futures. Jak wspomniałem na początku, Binance oferuje dwa rodzaje rynku futures. Teraz przejdziemy do Coin M Futures. Działają one tak samo, ale różnią się głównie sposobem denominacji, czyli sposobem wyrażania wartości kontraktów oraz sposobem rozliczania zysków i strat. Oto główne różnice między nimi. jeden. Denominacja. W przypadku Coin M Futures kontrakty są denominowane w danej kryptowalucie, na przykład Bitcoin albo Ethereum. Oznacza to, że cena, rozliczanie zysków i strat są wyrażone w kryptowalucie. Natomiast w przypadku U S D M Futures kontrakty są denominowane w dolarze amerykańskim, co oznacza, że wartość kontraktów, rozliczenia zysków i strat są wyrażone w dolarze amerykańskim. dwa. Ryzyko walutowe. Handlując Coin M Futures istnieje dodatkowe ryzyko związane z wahaniem się cen kryptowalut. W przypadku U S D M Futures nie ma takiego ryzyka, ponieważ wartość kontraktu jest wyrażona w dolarze amerykańskim. trzy. Dostępność kontraktów. Niektóre aktywa mogą być dostępne tylko w jednym z tych formatów kontraktów. Na przykład, jeśli chcesz handlować konkretną kryptowalutą, będziesz musiał sprawdzić, czy dostępne są kontrakty Coin M Futures dla tej kryptowaluty na Binance. Ogólnie rzecz biorąc, wybór między Coin M Futures a U S D M Futures zależy od preferencji handlowca, dostępności konkretnych aktywów oraz jego strategii handlowej. Niektórzy mogą preferować denominację w kryptowalucie, aby uniknąć ryzyka walutowego, ponieważ zakładają konkretny scenariusz rynkowy, podczas gdy inni mogą woleć denominację w dolarze amerykańskim dla większej stabilności. Tyle. Jeśli chcesz uczyć się tradingu z profesjonalistami, to zapraszam na darmowego Discorda Global Traders. Link w opisie poniżej. Subskrybuj, lajkuj. Nara!